Pozdro.
To R A P w A R P, poezja na bitach. Masz tutaj old school, new school, wszystko, o czym w rapie słychać. W każdy czwartek o dziewiętnastej włącz mą rozgłośnię w w w kropka a r p z u t d kropka p l. Podgłoś mnie, podkręcę mocniej, kolejny cios w łeb. Lepiej nie prowokuj mnie, chcesz, to przekonamy się. Tyle rapu naraz nie ma nawet co roku na kempie. To jest nieobliczalne. I to konkretnie. Hip-hop zmienił w moim życiu bardzo wiele. Od jakichś czternastu lat jestem jego przyjacielem. Graffiti, breakdance, sample, D J, beatbox, bangers. Wszystko to noszę w sobie i oddaję ci, włącz Playman. Ten kawałek powstał na poczekaniu, otwiera całą serię. Mówią: Vadim, się opanuj, nie mam zamiaru. Usłyszysz to w mojej audycji. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Play wciśnij.
Piąteczka. Musiał trzymać, kurwa. No zostałem, nagrałeś nawet.
Ty wiesz co, ogólnie możesz to, to tego Liptona trochę przesunąć, bo go będzie widać.
Nie widać?
Nie, teraz nie powinno być.
W każdy czwartek o dziewiętnastej włącz mą rozgłośnię w w w kropka a r p z u t kropka p l. Podgłoś mnie.